People in the place, and there you are. And I was like, hi, my name is whatever you call me. So let's get undressed, 'cause you look a little lonely.
Cześć wam wszystkim ludziska, to jest kolejny odcinek z kariery AC Milan. Dzisiaj kolejne trzy spotkania z Manchesterem City, z Napoli i z Parmą. Już bez względnego gadania widzieliście mój skład koszulki i ja zapraszam na skrót. Witam wszystkich serdecznie na spotkaniu Ligi Mistrzów na Etihad Stadium. Gramy z Manchesterem City. Zaczynamy z akcją w 12 minucie. Podanie do Balotelliego, ten wypuszcza Kakę prostopadłym. Kaka, dobry strzał. Lecz Hart na posterunku. Kolejna sytuacja z 16 minuty, dośrodkowanie. Bakkali uderza z głową, ale Hart broni. Sytuacja z Manchester City. Nasri sam na sam z bramkarzem Lali, dobra interwencja. Tu już minuta 62, Honda sam na sam z bramkarzem. Honda uderza na bramkę, lecz słupek. Bakkali dobija, ponownie słupek. Tym razem już 88 minuta, Honda stracił piłkę, lecz błąd obrońcy, Bakkali z pierwszej piłki i mamy 1-0 w 88 minucie. Bakkali strzelcem bramki. Wygrywamy to spotkanie. 3 punkty trafiają na nasze konto, tak kończy się ten mecz. Kto piłkarzem meczu? Okazuje się, że bramkarz Lali z naszego zespołu. Brawo chłopaki. Witajcie już po spotkaniu. Jak widzieliście, wygraliśmy 1-0. Ważne 3 punkty na nasze konto w Lidze Mistrzów wpadają. To podziękowania od Balotelliego. My sobie już przesymulujmy do kolejnego meczu z Napoli. Tutaj oferta od Kamerunu oczywiście odrzucona. Już konferencja prasowa, sprowokowaliśmy Napoli. Są oni praktycznie niedaleko nas w tabeli, na trzecim miejscu. Tu w składzie praktycznie brak zmian. I ja już zapraszam Was na skrót. Witajcie na stadionie San Paulo w Neapolu. Przeciwnikiem naszym jest Napoli. Zaczynamy skrót już od minuty czwartej. Sytuacja Napoli. Dobre uderzenie Pandewa. Piłka się odbija od słupka. Jeszcze raz od słupka i obrońca wybija. Lecz to nie koniec sytuacji. Tutaj obrońcy nasi poradzili sobie, lecz oddaje strzał gracz Napoli na bramkę. Nasz obrońca dotyka ręką i jest rzut karny. Podejdzie do piłki Hamsik, Hamsik w sam środek i mamy niestety dla nas 1-0 w szóstej minucie. Strzelcem bramki Hamsik. Kolejna sytuacja z minuty 38. Znów Napoli w ataku. Vargas! Dobry strzał, bramkarz Leali na posterunku. Pandew dobija, lecz ze spalonego. Tym razem 74 minuta meczu. Honda, długie podanie do Balotelliego. Balotelli odgrywa do Hondy. Honda i wyrównuje na 1-1 w 75 minucie.
Tak kończy się to spotkanie. Tym razem tylko remis w spotkaniu ligowym na szczycie. Kto piłkarzem meczu? Kolejny raz Leali. Witajcie już po spotkaniu. Tym razem remisujemy z Napoli na meczu na szczycie tabeli. Napoli awansowało na drugie miejsce, my dalej na pierwszym. Tutaj zobaczcie sobie skład, raport Labiada, którego mam nadzieję niedługo sprowadzę. Oczywiście nie w tym okienku transferowym zimowym, ponieważ jest on dalej na wypożyczeniu w Vitesse. A jego macierzysty klub, no, którym gra, ma kontrakt, to jest Sporting Lizbona i czekam, aż on wróci z tego wypożyczenia. To zobaczcie sobie składy. Na konferencji prasowej pochwaliliśmy Lealiego za dwa razy został zawodnikiem meczu pod rząd, więc pochwała mu się zdecydowanie należy. No dobrze, to już przejdźmy do kolejnego, już ostatniego meczu w tym odcinku, jakim jest mecz z Parmą. Ja już zapraszam na skrót. Witajcie na ostatnim spotkaniu w tym odcinku. Gramy z Parmą, z AC Parmą. Tak jest, znaczy FC w sumie. Tak mają na herbie. Dobra, minuta druga. Palladino sam na sam z bramkarzem. Jak on tego nie trafił? Nie mam pojęcia. Kolejna sytuacja z minuty siódmej. Saponara, dobry strzał, lecz bramkarz Parmy na posterunku. Zaraz po tej akcji rzut rożny. Niang, dośrodkowanie prosto na głowę Havenara, który zamienia ten rzut rożny na bramkę. Mamy 1-0 w 8 minucie. Kolejna sytuacja w 38 minucie. Niang przejmuje piłkę od obrońcy. Niang, sprytne uderzenie po ziemi i mamy 2-0 w 38 minucie. Tym razem sytuacja Parmy. Palladino, dośrodkowanie na Munariego. Munari pakuje piłkę do bramki. Mamy 2-1 w 42 minucie. Sytuacja 62 minuty. Dośrodkowanie Palladino. Podaje do Pozziego. Pozzi, dobre uderzenie, ale Leali. Piękna obrona. Kolejna sytuacja z 74 minuty. Tym razem Leali bez szans przy uderzeniu Mesabacha i remisujemy to spotkanie 2-2. Tak kończy się ten mecz. Niang piłkarzem meczu tym razem. Witajcie już po spotkaniu. Kolejny remis. Niestety szkoda tego remisu. Napoli dogonił nas na jeden punkt. Przesymulujmy sobie dalej. Zobaczmy konferencję prasową przed spotkaniem z Genoą. Zmotywujmy naszych piłkarzy. Ja już was zostawiam z tabelą. Żegnam się z wami. Na razie i cześć.